Okej! Arciu, idziemy na wiejski spacer? Idziemy na spacer naokoło wsi. Weźmiemy Rexa ze sobą. Nie wiem, czy będzie mnie słuchał. Rex, gdzie jesteś? Leci. Lila! Lila, musisz pilnować domu, bo my idziemy. Tak? Lila będzie pilnować? Będzie pilnować. Lila, tylko pilnuj. Pilnuj, bo nas nie będzie godzinę. Tak? Lilu. W którą stronę chcesz iść? Tam? Czy tam? Poszliśmy w lewo. Potem pójdziemy tam, tam naokoło i wrócimy z powrotem tu. Ares dopiero wyszedł, a już jest cały brudny. Chodź na chwilę, Ares. Pokaż się. Pokaż, jakie ty masz łapki już. No chodź. Chodź, chodź. Pokaż. Pokaż brzuch. Będzie kąpanko. Nie lubię tej drogi naokoło wsi, bo tu jest tylko pięć kilometrów, a strasznie się dłuży. No tu jest prosta i wtedy tam jest bardzo długa prosta i tam jest jeszcze jedna prosta. Z daleka myślałam, że to jakieś truchło leży. Już się przestraszyłam. Okej, możesz biec. Widzicie to błoto i te kałuże i tego mojego psa z długim włosem. Tutaj na gospodarstwie mieszka ten pies, który do nas przychodzi. On sobie tutaj idzie przez pole i idzie tam do nas. A tam są jeszcze konie daleko, ale chyba ich nie widać. Tam są konie. A spojrzałeś, czy nic nie jedzie? Wiem, że pewnie was nie zachwycają te widoki. No ale tak jeszcze przynajmniej dwa miesiące będzie wyglądać. Abyście widzieli, jaki Rex jest brudny. Cały czarny na dole. Jak pójdziemy tam dalej, to tam jest taka firma i tam jest pełno małych psów i one zawsze na nas wyskakują. Dzisiaj pewnie też wyskoczą, więc wam pokażę, jakie są zadziorne. Jednak te psy są chyba zamknięte w klatce. Ktoś musiał zwrócić uwagę właścicielom, bo już by były tutaj. A słyszę, że tam szczekają. Zobaczcie, jaki Rex ma brzuch brudny. Ares, pokaż się. Arciu, pokaż się.
Psy się znalazły, ale nie wszystkie. Trzy przybiegły. Niby jest brzydko, ale jednak jest ładnie. Ares, równaj. Szybko. Tu jest ulica, nie możesz sam chodzić. Ja lubię każdą porę roku. Ares najbardziej zimę lubi i śnieg, bo on lubi, jak jest zimno. Mam nadzieję, że dzisiaj rybaków nie ma. Jezioro jest zamarznięte. Jezioro. To jest takie bagno bardziej niż jezioro. O, jakie słupki zrobili naokoło, żeby się brzeg nie przesuwał. Ale tu by było super jeździć na łyżwach, jakby był grubszy lód. Jakie idealnie jest. <laughs> Jakie lustro. Fajnie, Ares? Fajnie, nie? Ale jesteś czarny. Matko, gdzie jest Rex? Chodź. Wychodź stamtąd. Tam w oknach są bałwany i Rex na nie szczekał. <laughs> Myślał, że ktoś się na niego patrzy. Arciu, widziałeś, co tu jest? No plac zabaw jest, no. Ale ty chyba nie możesz tu wejść. <laughs> On za chwilę będzie szukał wejścia. Nie da się wejść? W sumie nie ma żadnej tabliczki, że psy nie mogą wchodzić. Nikogo nie ma naokoło. Chcesz tam wejść? Słuchaj, raz szybko przebiegniesz i wracasz, dobra? Ale szybko. Szybko, hop. <laughs> I dobra, chodź. Zadowolony? <laughs> Tak? To dobrze. A tu chcesz poćwiczyć na siłowni? Nie ma co robić. Nie, nie, nie wchodź na nic. Ares, ja kiedyś za ciebie jakąś karę zapłacę. Za to, że wchodzisz tam, gdzie nie wolno. Zobaczcie, jaki Ares ma brzuch. I łapy. Jakby ktoś chciał sobie wziąć długowłosego psa, to nie polecam. Tutaj na wsi jest nawet sklep. Żebyście nie mówili, że to wiocha zabita dachami. To coś tutaj mamy. Tam jest jakaś imprezownia. Jakiś, jakaś hala. Nie mogę patrzeć na takie widoki. Pies na łańcuchu, jakiś starszy. Widać, że niezbyt zdrowy. No po prostu nienawidzę ludzi, którzy tak zwierzęta traktują. Ja bym przywiązała tą osobę, niech całe życie spędzi na łańcuchu. Jeszcze niech je namoczony chleb. A ten jaki kozak! Gdzie ty wlazłeś? Oj, ten, ten jak wyskoczy, to nie będzie dobrze.
Król lew normalnie. Idź, Rex, bo ciebie pierwszego by zjadł. Bardzo dużo ludzi na wsiach trzyma psy na łańcuchach. Powiedziałabym, że nawet większość. Jeśli ktoś mówi, że pies na wsi ma lepiej niż pies w bloku, to uwierzcie mi, że mało widzieliście w życiu. Byłam na różnych gospodarstwach i naprawdę te psy mają tak tragiczne życie. Całe życie na krótkim łańcuchu, do jedzenia namoczony chleb, albo jakiś tłuszcz z obiadu, albo jakieś łyse kości. Więc uwierzcie mi, że pies, który mieszka w bloku, a ma zapewniony ruch i ma zapewnione różne zadania w ciągu dnia, na pewno jest szczęśliwszy niż taki pies w budzie. Też nie rozumiem, po co takim ludziom pies. Skoro chcą mieć jakiś alarm, no to niech sobie kupią jakąś kamerę, nie wiem, cokolwiek. No co ma zrobić ten pies, nawet jak ktoś się włamie na podwórko? Co ma ten biedny pies na łańcuchu zrobić? Przecież on nie obroni tego gospodarstwa. Jak chcą ludzie psy na gospodarstwach mieć, to niech je trzymają luzem. Niech zagrodzą teren, niech te psy sobie biegają. Myślę, że polska mentalność jeszcze długo się nie zmieni. Szczególnie na wsiach. To słońce mnie po prostu rozbraja. Zostawili mnie. Idą sami do domu. Ares, Lila cię zje. Lila, wróciliśmy! Czekałaś na nas? Lilka! Ares by śmiesznie wyglądał, jakby miał czarne łapy. Nie? Taki by był agresywny bardziej. <laughs> Lilu! Ojeny! Poczekaj, Arciu, bo Lila cię połknie. Ares, zostań. Zostań. Lila, chodź do klatki na chwilę. Chodź, Lila. Aresław, do domu. Okej, skakuj. Ale czysty piesek. Idziemy kury wypuścić? Chodź. Puścimy kurczaki. Niech sobie pobiegają. Co to za uciekinierka? Aresław, kura uciekła. Jak one chcą wyjść. Ty idź na zewnątrz, w drugą stronę. Idź, idź, idź. Nie współpracuje ta kura z nami.
Atakują cię? Poczekaj, niech wylecą. Czekaj! Rełek! I tak nie masz wiadra. A ci się jajko marzy, tak? To chodź po wiaderko. Chodź. Wiaderko chciałeś? Proszę. A może ja cię zostawię w tym kurniku już, co? Bo taki brudny jesteś. Jutro po ciebie przyjdę, okej? <laughs> Czy nie? <laughs> No nawet ogon masz czarny. Dobra, chodź. Usiądź. Zobacz, tu jest chyba niebieskie jajko. O Jezu, wsadziłam rękę w rozwalone jajko. Zobacz, niebieskie. Super, co? Czekaj, włożę ci tu. A tam już ktoś rozwalił, już... Patrz, zobacz, co zrobiły. Nie jedz tego, bo to jest już fuj. Nie ma jajek, Ares. Dwa jajka. Trzymaj. Ale się dzisiaj zrobiły te kury, co? Że tylko dwa jajka. Jeszcze jedno byś pewnie chciał z tego. Jedno dla mnie, jedno dla ciebie? Słuchaj mnie, piesku. My musimy pomyśleć, jak cię domyć. Bo jak ja cię wsadzę pod prysznic, to ty zatkasz ten prysznic. No. I będziemy musieli rozbierać prysznic, żeby go odetkać. A może wodą z węża cię spłuczę? Nie, wąż zamarz nie działa. No dobra, chodź z tymi jajkami, tylko nie biegaj za szybko. Chodź. Tylko ostrożnie. A dasz radę sam rozłupać? Tak? To proszę. Hmm, nie rozbiło się. Ojejku, ja mam ci pomóc, tak? Nie potrafisz jajeczka rozbić? Za twarde. Ares zwalił jajko na ziemię, ale nie pękło, tylko jest brudne. A tu kogutek przyszedł. No czekaj, musimy o coś stuknąć. Chodź, tu stukniemy. Zobacz, tu. Stuk, stuk. A pan co tutaj chce? No, twarde jajko. Proszę. Dobra. Aciu dostał nagrodę. Te kury jakie agresywne. Chodź, Tasiu. Chodź, dziubecku, zobacz. Szybko. Tasiu, chodź, zobacz, co mam. Chodź, Tasiu. Szybko. Szybko jedz, bo ci ukradną. Już idzie kogut drugi. Ja mu nie dam, żeby ci zabrał. Idź od Stasia. Reksiu, wracasz do siebie?
Gęsi lecą. Arełek! Tasiu do mnie biegnie. Tasiu do mnie biegnie, ja nic nie mam już. Nie mam nic, dzióbku. Wybacz mi. Myślę, że coś mam jeszcze. Słuchaj, Arciu, ty masz jeszcze jajko na brodzie. Brzuch masz cały brudny. Wyglądasz tragicznie. Musimy jakoś do domu cię wnieść. Od strony łazienki pójdziesz, dobra? Chodź tu. Współczuję sobie, żeby teraz go myć. Dobra, Ares, idę po ciebie.